I z numerem 41 mamy dwa jasno-zielone drzewka. No i tutaj dużo nie ma co pokazywać. Drzewka to są jasno-zielone tutaj. Tutaj mamy trzy takie drzewka. I tu z tyłu jeszcze jest jedno drzewko jasno-zielone. No, te drzewka są, tak jak wspomniałem, lepsze niż te owocowe. I pokażę, co było w gazetce. Nie ma co długo nakręcać, nie ma sensu. Dlatego te filmiki będę puszczał po dwa. No bo tutaj, o, tutaj mamy detale, jakie można zrobić po swojemu. Ale ja się nie bawiłem, takie coś. Tutaj jest jakiś patyczków, jak zrobić przejazd, jak powycinać, jak pomalować, jak takie paczuszki porobić. Także tutaj jest, światło się świeci, odbija się. Mamy szwedzkie koleje. Elektrowóz fajny. Elektrowóz. I zobaczymy. Pociąg sosnowych szyszek. To jest kolej we Francji. Czytałem to wszystko na bieżąco, jak przychodziło. Mamy trasę pokazaną. I z numerem 42 będzie jasno-zielone drzewka. Dwa jasno-zielone drzewka, to jest choinka <laughs> i czarne ogrodzenie.